Może zaczynać. Grać zacząłem.
Naprawdę?
Zacząłem grać.
Witam serdecznie, godzina dwunasta, DISCOMANIA. Pierwsza DISCOMANIA w roku dwa tysiące trzynastym.
Co to już dwunasta jest?
Tak, Jacku, dwunasta, ale nie ta dwunasta. Zawaliłeś.
Dziesięć!
Nie, nie, nie.
Dziewięć! Jeszcze mi tu huczy w głowie.
Słuchajcie, Jacek, no niestety, no impreza mu się troszeczkę przedłużyła do piątego. My, my mamy zaszczyt...
Witam was serdecznie. Witałeś się?
No oczywiście, Jacku.
Aha.
Ja wręcz przeciwnie, mam bardzo dużo dzisiaj energii. Słuchajcie, dzisiaj zaczniemy od dwóch braci. Dwóch braci, którzy kiedyś mieli nazwę, tak, kiedy mieli nazwę e, Bracia Drossel.
Nagrywamy już?
I nie zgadniecie, na jaką nazwę zmienili.
Poczekaj, ja przemyślę sprawę, bo jestem prosto po inteligentnych rozmowach sylwestrowych.
Po kilku latach, po kilku latach dwóch braci stwierdziło, że jednak będą się nazywać...
Wiem. Dziesięć, dziewięć! A nie, to w mojej głowie jeszcze cały czas. O, i te wystrzały tych szampanów. Ale to już mi opowiadali, bo podobno do dwunastej nie dotrwałem.
Jacku, możesz już przestać?
Krzysiek i Tomek, Drossel. Tak, już jestem gotowy.
<laughs> No właśnie.
Słuchajcie, fa- y, ludzie z Pomorza pokażą wam, jak wygląda prawdziwa impreza z sexy lalą. Ale się rozkręciłem.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ale powiem ci, zmęczyłem się troszeczkę.
Bracia, którzy kiedyś się nazywali Bracia Drossel, w tym momencie się nazywają Drossel. Tylko Drossel. Przed wami Drossel.
Impreza z Pomorza.